Hej, w tym odcinku muszę zrobić e, triki, które mi zadał tajemniczy gość. Tajemniczy. Mówiąc tajemniczy, mam na myśli tajemniczy. Nie, żebyście myśleli, że to jakiś oho, ho, jakiś typ, że to ten, tylko to był tajemniczy gość. I muszę zrobić triki. Na przykład niezrobienie save'u, obejście bloków po prawej stronie trzy razy, raz i dwa, czyli cztery razy muszę obejść bloki. Tylko raz muszę zginąć, albo bez tego ginięcia. Po prostu muszę cztery razy obejść bloki tak bokiem. Jak mi się to uda, no to challenge wykonany, ale proszę was o zostawienie subskrypcji, łapki w górę i dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco. Teraz gram z jakimiś botami. Pierwsze zacznijmy od może tego przejścia tu. Ja nie wiem, jak to zrobić. Może to... Ja wchodzę do tych laserów. A ja nie mogę wchodzić do laserów. Więc następnym na próba ten odcinek może potrwać, a ja nie chcę, żeby on potrwał. To będzie chyba najbardziej denerwujący odcinek z całego tego, tego kanału. Bo muszę robić takie triki, że chyba nie mogę. Ja ich nie zrobię. Ale dobra, zrobię nie zrobienie save'u. A ja nie wiem, czy umiem nie zrobić save'u. Bo save'u nie umiem zrobić. Nie wiem. Spróbuję zrobić nie zrobienie save'u. Tak, nie zrobienie save'u. Czyli jak zrobię nie zrobienie save'u, no to dostaję coś? Czy nie? Subskrypcję. Nie zrobiłem save'u, jak widzicie. Teraz przecież kola, kolej na najtrudniejsze triki. Najtrudniejsze, czyli naprawdę najtrudniejsze. Takie super trudne. Bo jak ja mam je zrobić, to muszę się mocno postarać, wiecie. Tak. Ale nie muszę być po prawej chyba stronie, lub po lewej. Fajnie by było, jakby był, jak chcę. Ale ja spróbuję po lewej. Teraz po lewej. Ja tak jak najszybciej próbuję ustawić graczy, żeby to szybko poszło. Więc spróbuję. Nie będę wchodził do tych laserów, tylko stał tak obok, będę tak delikatnie.
Już tak? Może nie przy tych blokach. Co ja zrobiłem? Co za trik? Co jest? No tu sobie przejdę. To chyba tak, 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 tak. Nie! Prawie zrobiłem, prawie zrobiłem. Gdyby nie skakał, to bym to zrobił, to bym to zrobił, ale to, co zrobiłem teraz, no to no ładne było, naprawdę. Jeszcze nigdy tego nie zrobiłem, że normalnie weszłem w blok, nawet nie kliknąłem spacji i mnie przedostało. Więc to było mocne. Ale jeśli nie chcecie przegapiać tych odcinków, to zostawcie dzwoneczek, naprawdę. Bo to ja robię mocne odcinki. Czasami mi nie wychodzą, ale mocne. Bo robię tak nieświadomie i nagle coś mi wychodzi. Na przykład widzieliście, normalnie weszło w blok i przenikłem. To dobrze, że to nagrywka jest jakaś z tego. Dobra, ale ja muszę to zrobić. Naprawdę muszę, bo, no bo nagle reklama się wyświetli i koniec. Chyba że wolicie, żebym nie kończył odcinka, jak będzie reklama. Dobra, co ja przeskoczę? To też się nie opłaca taka ściana. Dobra, ja będę zaraz już sejwować. Co jest? I prawie mi się spalił. Trzeba tak. <sighs> Mam dosyć tego. Naprawdę, jeśli tego nie zrobię, no to chyba będę największym noobem na świecie. Nie no, reklama. Nie reklama. Reklama, wiecie o co chodzi. Reklama jest jakaś. Hop, szybko ją przyspieszymy, wychodzimy, no i gramy. Żeby nie było to szybko, ta reklama się nie liczy. Nie patrzcie się na tą reklamę. Po prostu to była głupia reklama. Zagraj. Czy play. No bo ja muszę zrobić tego odcinka. Jak go nie zrobię, no to mnie chyba coś trafi. Mm, więc tak, tak, tak. Wspierajcie mnie łapkami w górę, żebym zrobił te triki, nauczył się. Wtedy będzie mocno. Ale próbuję do tego podchodzić rozważnie, tak łatwo. Może tak, znaczy tak trudno. A tak jakbym to umiał. Coś mi się prawie udało. Spróbuję tak bez spa. Czy by było to dobry wybór? Jeszcze, no, dajcie mi. Hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop.
Nie. Mam dosyć. Chyba tego nie zrobię. Jak ja tego nie zrobię, to mnie, to mnie, to mnie, to mnie, to mnie, to mnie po prostu wyskoczę. Challenge. Jeśli tego nie zrobię, to nagram, jak gram w piłkę nożną. Nie wiem, żartuję. To nagram wtedy Brawl Stars. A jeśli zrobię, to nagram wtedy mm, FIFA. Okej. Może być FIFA Mobile, bo na telefonie nie ma innej FIFA. No, no to lecimy. Następna runda. Block Dash. Muszę to zrobić po prostu. Muszę. Ciekawe, ile ten odcinek już trwa. Może długo. Nie, nie mam sił do tego. Cały czas wchodzę, search, to Block Dash, kreator. Jeśli teraz mi nie wyjdzie, to tego nie robię. Po prostu i nagrywam Brawl Stars. Od tej pory. Nie no, znaczy nie będę cały czas nagrywał Brawl Stars, tylko Stumble Guys Brawl Stars, Stumble Guys Brawl Stars, Stumble Guys Brawl Stars, Stumble Guys Brawl Stars. Będzie, bo ja miałem chyba jeden odcinek tylko z Brawl Stars. Lub dwa. Chyba jeden lub dwa. Chyba tylko jeden, ale dwa mogą też być. Dobra, ale teraz ostatnia runda. Please, udaj się ten trik, żeby się udał. Musi się udać. Nie może się przecież nie udać. Wow, co? Ej, jak te buty chodzą szlaczki. No dobra, jeden trik zaliczam. Jeden raz to zrobiłem, jeden tylko, ale jakby nie zrobiłem. Dobra. No to cześć, nie zrobiłem tych trików i nie zrobię. Dla tajemniczego gościa nie uda mi się ich zrobić, więc pa.